Chciałem serdecznie pogratulować Państwu zachowania i sposobu strzelania.
Byliśmy najlepsi, prawda?
Dyscyplina jest najważniejsza.
Kto wygrał? Kto wygrał?
I że nikt nie zginął.
No jeszcze nie wiemy, nie możemy
Artur był potrącony.
Zaczniemy, drodzy Państwo, to...
Ale
Dobra.
Nie pamiętacie pewnie tych czasów, kiedy klasyfikacja drużynowa była ważniejsza od indywidualnej.
Wiedziałem, że to Ale my o drużynowa, indywidualna się nie liczy.
Tak kiedyś Najlepszą grupą została grupa pod dowództwem Artura.
Numer 4.
Nie! Dziękuję wam! Dziękuję! Tak, tak! Autografy w poniedziałek poślę! Kocham was! Chcę podziękować Bogu, mojej rodzinie i wam wszystkim!
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Wejdź do góry!
Mylili się! To nie ta grupa!
A mówię, wyniki wiarygodne! Do góry! No dawaj, dawaj! Dawaj! Yeah! A gdzie nagrody?
Ale to jeszcze nie wszystko, i to będzie drugie i trzecie miejsce.
A to nieważne, to nieważne!
A to by się tego spodziewał?
No pewnie. Panie, powiem wam tak.
Ale ty jesteś na pierwszym miejscu.
A?
Tutaj machlojki chyba.
Pod dowództwem Wojtka Eł.
Jak ostatnim tutaj do potęgi podnosił albo co?
Gabrysia no poszła zabrałaś chyba.
6 punktów nas tylko dzieli.
Grupa pod dowództwem Michała.
Do domu!
Ale to jest tylko trzecie miejsce, to jest tylko trzecie miejsce.
Ale zawsze na podium pamiętajcie, że czwarte jest najgorsze.
Piąte Robert, zwycięzcami wszyscy, szóste Emila.
Brawo!
Myka wtedy
Trzeba punktami, nie trzeba punktami przygnać.
Swoją Państwa resztę bardzo proszę.
Gdzie ta grupa się nazywa? Dopisz mi!